Storybox przedstawia Dorota Milli. Wyspa wspomnień. Czyta Joanna Domańska. Pamięci mojej kochanej babci. Kiedy poczujesz się komfortowo ze swoją niepewnością, w twoim życiu pojawią się nieskończone możliwości. Eckhart Tolle. Prolog. Biegła, potykając się o wystające konary. Cienie nocy maskowały ich kontury. Jasność przegrywała z mrokiem, a szum morza przepędzał ciszę, wraz z ruchem gałęzi ukrywając jej obecność. Mimo że nie była sama, nie czuła się bezpiecznie. Oddalały się od plaży, od bezpiecznej poświaty księżyca, który przez gąszcz drzew nie miał szansy zajrzeć. Słysząc głosy, wstrzymała oddech i gwałtownie się zatrzymała. Jeden był niewyraźny, szepczący, drugi głośny, piskliwy, zrzędliwy. Znała go bardzo dobrze. Ciekawość zwyciężyła i zrobiła kilka kroków naprzód, chcąc się wspiąć. Zobaczyła mętne sylwetki rozmazujące się w cieniach. Musiała podejść jeszcze bliżej. Wtedy nadepnęła na gałązkę, która pękła z głośnym trzaskiem. Rozbudziła hałas. Wszystko jakby znieruchomiało. Morze w oddali ucichło. Wiedziała, że zwróciła na siebie uwagę. Chciała krzyczeć, lecz głos utknął w gardle. Chciała uciekać, lecz nogi jakby wrosły w ziemię. Poczuła szarpnięcie. Przerażona podniosła głowę, by zobaczyć, co ją czeka, gdy nagle rozległ się krzyk. Ogłuszający, przeraźliwy. 1. Zerwała się ze snu, łapczywie chwytając powietrze. Rozejrzała się po sypialni. Zerknęła na ściany o ciepłych barwach, rozświetlone uspokajającym blaskiem księżyca. Opadła na poduszki i patrzyła w odsłonięte okno, na leniwie przepływające chmury, które zawsze ją wyciszały. Wiedziała, że już nie zaśnie. Zły sen odszedł jak zwykle, zostawiając niesmak i wyczuwalną bliznę minionych wspomnień, ale jak z każdym wyzwaniem i z tym musiała się zmierzyć. Nie było odwrotu. Jutro wracała do przeszłości, by zawalczyć o lepszą przyszłość. Ruszyła w drogę. Opuszczała głośny, ruchliwy Poznań, po drodze mijając połacie rozpościerających się łąk. W tle leciała muzyka z radia, ale ona skupiła się na rozważaniach. Odczuwała ekscytację wymieszaną z obawami.
2 tygodnie temu podjęła decyzję i teraz całkowicie zawierzyła intuicji, wewnętrznemu głosowi, który nigdy jej nie zawiódł. Czekały ją ponad 4 godziny jazdy, ale się nie śpieszyła. Rozkoszowała się tym chwilowym zawieszeniem w próżni pomiędzy teraźniejszością, którą chciała zmienić, a przeszłością, do której wracała. Trasa dłużyła się, ale nie narzekała. W końcu z daleka wypatrzyła Zalew Kamieński, tworzący Zatokę Wrzosowską i cieśninę Dziwny, przez którą woda wpada do Morza Bałtyckiego. 10 lat minęło, a wszystko się zmieniło. Otoczenie nie miało już tych samych znajomych kształtów, choć ona czuła się wciąż taka sama. Nie czuła w sercu tylko tego ucisku, tak jak za pierwszym razem, gdy została tu sprowadzona. Dzień znikał w szarościach zbliżającego się mroku. Była połowa czerwca. Formalnie kalendarzowe lato jeszcze nie obowiązywało, choć w powietrzu wyczuwało się ciepłe porywy wiatru i słońce coraz mocniej grzało, dłużej zatrzymując się na niebie, rozświetlając jego bezkres. Na drodze był większy ruch, mimo że weekend minął i rozpoczął się kolejny tydzień. Specjalnie wybrała ten dzień, bo zmiany najlepiej rozpocząć w poniedziałek. Nowy tydzień, nowe plany, nowe wyzwania. Zwolniła i wiele aut ją wyprzedziło. Zwlekała, oddalając moment dotarcia do celu. Szukała odpowiedzi na liczne pytania. Najwłaściwsze brzmiało: dlaczego wciąż się nie uleczyła? Praca i osiągnięcie sukcesu były jej głównymi celami, które rozbudziły jej serce i przyspieszały oddech. Uzmysłowiła sobie, że naprawdę żyje i odczuwa. Zdobywanie ciekawych i dobrze płatnych zleceń było marzeniem, które zaspokoiło jej głód, choć, jak się okazało, tylko powierzchowny. Potrawy, które serwowała jej codzienność od dłuższego czasu, nabrały mdłego smaku. Straciła apetyt, zatraciła cel i nie potrafiła znaleźć motywacji. Gnała do przodu, byle dosięgnąć niemożliwego, bo liczyła na zaspokojenie wielu pragnień, a z czasem domagała się więcej. Jakkolwiek się starała, wciąż czuła pustkę. Paraliżującą i ziejącą chłodem, która po latach ponownie ją wypełniła, i to ze zdwojoną siłą. Aż w końcu nadszedł dzień, który prześladował ją przez 10 lat. Obiecała, przysięgała, więc wyruszyła na spotkanie. Czy tego potrzebowała? Nie miała pewności. Czy chciała zrezygnować? Wiele razy. Ale teraz, gdy jej życie smakowało jak wióry, postanowiła wywiązać się z danego słowa. Zdecydowana zamknąć dawny rozdział i na dobre przegonić przeszłość, której tak naprawdę wciąż nie pozwoliła odejść.
Zjechała na stację, wciąż wydłużając czas dotarcia do mety. Zatankowała i zamówiła hot doga. Stała przed wejściem i opierała się o samochód, podziwiając zachodzące słońce. Tęskniła za tym widokiem. Gdy nie mogła zasnąć, to właśnie wschody i zachody słońca przywracała w pamięci. Powolny ruch żarzącej się tarczy, która opadała w fale morza, uspokajał ją i wyciszał. Tego jej brakowało i to miała zamiar podziwiać przez najbliższe 3 tygodnie. Otrzepując ręce i strzepując okruszki bułki z ubrania, wsiadła za kierownicę. Po chwili włączyła się do ruchu, tym razem jechała powyżej dozwolonej prędkości. Ruch na drodze zmalał. Cienie łatwiej nabierały mocy, woalem mroku przykrywając leśne otoczenie. Opuściła kolejną miejscowość i wjechała na 2-kilometrowy odcinek bez zabudowań. Tylko asfalt z przytłumionymi światłami latarni w uścisku drzew i krzewów, a po obu stronach woda. Wyspa, jak ją nazywały, była częstym wspomnieniem. Kawałek lądu, który z jednej strony otaczały wody Zatoki Wrzosowskiej, a z drugiej fale Morza Bałtyckiego, dla pełnych marzeń nastolatek stał się odległą, bezludną i spokojną wyspą, o której świat zapomniał, ale do czasu. Pewnej nocy zostawił bliznę, o której przypominały sny. Uśmiech jak ślad minionych wesołych dni zniknął, gdy powrócił koszmar. Popatrzyła w leśną gęstwinę, przełykając głośno ślinę. Nie pamiętała, co dokładnie się wydarzyło, ale na pewno miało miejsce. Nocna mara nigdy nie pozwoliła jej o tym zapomnieć. Zapatrzona wcisnęła pedał gazu, by jak najszybciej ominąć ten odcinek, który na nowo rozbudził strach. Odwróciła wzrok od ciemności lasu, gdy nagle oślepiona reflektorami mijanego auta puściła pedał gazu i zjechała z drogi. Zaczęła kręcić kierownicą na boki, aby jak najszybciej wrócić na właściwy pas ruchu. Niestety, zahaczyła o pobocze i wjechała na ścieżkę rowerową. Wykonała gwałtowny zwrot na drogę, tuż przed znakiem informującym o niebezpiecznym zakręcie. Autem rzuciło i usłyszała głośny huk. Krzyknęła i nerwowo zahamowała, dysząc jak po biegu. Otworzyła oczy i odruchowo włączyła światła awaryjne. Próbowała się uspokoić. Wspomnienia uderzyły w nią z mocą, przez co straciła wewnętrzną równowagę, którą zazwyczaj trzymała na wodzy. Rozejrzała się niepewnie, choć wzrok jak magnes przyciągała wyspa, jej wyspa wspomnień. Biła czernią sączącą się pomiędzy drzewami. Światła latarni usytuowanych zbyt daleko nie otuliły jej auta jasnością. Stała jakby w ciemnym kącie, z dala od sztucznego blasku miasta. Kiedyś wyspa dawała jej poczucie bezpieczeństwa, teraz jedynie budziła obawy.
Odwaga jest początkiem działania, szczęście jest jego końcem. Zacytowała dzisiejszą sentencję, jaką wyciągnęła ze słoja. To jej zawód i ambicje spowodowały, że zbierała cytaty i powiedzenia. Codziennie łowiła ze szklanego naczynia kolorową karteczkę zapełnioną jej okrągłym pismem z mądrymi słowami. Dziś to odwaga była hasłem dnia, której, jak widać, najbardziej potrzebowała. Wysiadła z auta, wdychając dobrze znane powietrze. Słona wilgoć morza i zapachy lasu mieszały się ze sobą, ponownie cofając ją w czasie. 10 lat nie miało już znaczenia. Ponownie poczuła się, jakby miała 15 lat. To wtedy zawitała do nadmorskiej miejscowości, która przez 3 lata była jej domem i podarowała jej więcej pozytywnych emocji i uczuć, niż doświadczyła przez całe życie. Wróciła do rzeczywistości i zobaczyła przebitą oponę. Oparła się o maskę i opuściła głowę. Poczuła się bezradna, ale nie lubiła tego uczucia niemocy. Teraz stała na odludziu, z dala od świata i cywilizacji. Wyciągnęła telefon, by wezwać pomoc drogową. Po chwili oderwała wzrok od smartfona, obserwując zbliżające się światła reflektorów. Zeszła z drogi, by auto bezpiecznie ją ominęło, lecz ono zwolniło i zatrzymało się tuż za nią. Kierowcą okazał się mężczyzna w czapce z daszkiem i rozpiętej koszulce w kratę, która odsłaniała biały podkoszulek. Dżinsy i traperki dopełniały stroju. Dobry wieczór, coś się stało? Przebita opona, odpowiedziała z powagą, nie wiedząc, czego się spodziewać. Normalnie poprosiłaby o pomoc, ale nie była u siebie. Przyglądała się mężczyźnie, by poznać jego zamiary, ale cienie i daszek maskowały jego twarz. Pomogę. Ma pani dojazdówkę? Zapytał, cofając się do swojego auta i wyłączając silnik. Koło zapasowe. Dopytał, kiedy nie odpowiedziała. Chyba mam. Ocknęła się z mrocznych wizji i poszła sprawdzić. Skoro chciał jej pomóc, jak najbardziej na to pozwoli. Otworzyła klapę bagażnika. Drgnęła, gdy tuż za plecami usłyszała głos. Ja wyciągnę? Zaproponował, zerkając na jej białe spodnie i beżową bluzkę, wyróżniające się w ciemnościach. Dziękuję. Obserwowała pewne ruchy mężczyzny, przyglądając się jego szerokim dłoniom, które z łatwością poradziły sobie z wyciąganiem opony. Reflektory auta na chwilę odkryły jego twarz. Na urlop? Poluzował śruby z najmocniejszego docisku i wtedy podstawił lewarek. Tak jakby, rzuciła zaskoczona pytaniem.
Faktem było, że wykorzystywała zaległy urlop, ale o dokładnym celu przyjazdu nie zamierzała wspominać. To znaczy? Mężczyzna zerknął na kobietę, z której twarzy mógł wyczytać wiele emocji. Była ładna, wysoka i szczupła. Krótkie blond włosy postawione na sztywno dodawały jej twarzy powagi. Nie widział tylko barwy oczu. Mam się z kimś spotkać. Pan stąd? Zapytała, by nie zadał kolejnego pytania. Tak jakby, odpowiedział z nikłym uśmiechem. Zmarszczyła brwi, nie wiedząc, czy ją przedrzeźnia, czy tak jak ona miał sprawy, którymi nie chciał się dzielić. To znaczy? Też muszę się z kimś spotkać. Nie zapytała z kim. Przyjrzała się jego twarzy. Kilkudniowy zarost zacierał jej kontur. Gdy się uśmiechnął, obudził nikłe wspomnienie, które szybko zniknęło. Gotowe. Schował koło do bagażnika. Proponuję oddać koło do... Dziękuję, dalej sobie poradzę. Nie będę już pana zatrzymywać. Nathan. Przedstawił się zaskoczony jej nagłym dystansem. Dziękuję, Nathan, ale się śpieszę. Naprawdę? Czy nie wspomniałaś, że jesteś na urlopie? Powiedziałam, że tak jakby. Przepraszam, incydent z kołem trochę mnie zdenerwował. Zreflektowała się. Ile? Chcesz mi zapłacić? Nie o tym rozmawiamy? Kawa? Niedaleko jest przytulna kawiarnia. Zaproponował z uśmiechem. Ciekawy, co na to odpowie. Za późno na kawę. Herbata? Nathan, jestem ci bardzo wdzięczna, ale nie za bardzo mam chęć na spotkania towarzyskie. Wytłumaczyła łagodnie z nadzieją, że odmowa do niego dotrze. Długo zostajesz? To zależy od spotkania. Masz wobec mnie dług. Z przyjemnością go ureguluję. Nie przyjmuję w gotówce ani w plastiku, tylko w naturze. Oczywiście chodzi o kawę. Zastrzegł z rozbawieniem, gdy się gwałtownie cofnęła, unosząc brodę, jakby szykowała się do ataku. Schlebiasz mi, rzuciła z krzywym uśmiechem. Nie sądziła, że załapie się na słaby podryw. Nathan, kawa i inne rzeczy w naturze nie wchodzą w grę, tylko gotówka. Bierzesz? Będę dopraszał się kawy i twojego towarzystwa przy następnym naszym spotkaniu. Urwał wymownie, czekając, aż się przedstawi. Anna, Lilianna, poprawiła się, czując potrzebę odkrycia. Do tej pory chowała się za typowym imieniem, urywkiem jej prawdziwego. Od dziś musiało się to zmienić.
Nie miała nic do stracenia. Poza tym chciała spróbować wszystkiego, by się uleczyć. Liliano, liczę na kawę z uśmiechem. Pod warunkiem, że się jeszcze spotkamy. Skierowała się do auta. Mężczyzna wysyłał pozytywne fluidy, ale ona nie miała na nie ochoty. Z czasem i tak wszystko pękało i kruszyło się. Zostawał tylko popiół. Dziwnów? Zapytał dla formalności. Tak, Dziwnów. To na pewno się spotkamy.